Czy na niebieskiej grani zielona wzrośnie trawa? Czy to, co tu zabrali, tam będą nam oddawać? Czy będzie można tutaj po cichu czasem wracać, popatrzeć i posłuchać, rachunki pozapłacać?
Utwory Aleksandry Bacińskiej można usłyszeć na wielu polskich scenach. Rozbrzmiewały m.in. w krakowskiej Piwnicy pod Baranami, Filharmonii Pomorskiej, Teatrze Wielkim w Warszawie czy Kościele Chrystusa w Oksfordzie.
Aleksandra Bacińska to nasza wąbrzeska poetka, która pisała teksty, które wykorzystywali bardzo znani artyści w Polsce, między innymi Edyta Jungowska czy Michał Bajor, Maryla Rodowicz.
To właśnie twórczości poetki poświęcono w zeszłym roku muzyczne wydarzenie. 1 i 2 października 2022 roku odbył się Festiwal Piosenek Aleksandry Bacińskiej.
Noś czapkę i szalik, bo się przeziębisz jeszcze. Wspomnisz te słowa, zdrowia lepiej nie nadwyrężać. Najważniejsza jest szyja i głowa.
Twórczość Oli Bacińskiej no, bardzo lubię. Tak, to jest dla mnie coś, co ma taką łatwość w tworzeniu i pisze piosenki tak naprawdę od razu, każdy jej wiersz to jest piosenka.
Jeszcze się tyle świateł w oknach pali, choć coraz częściej szlakiem gwiazd odchodzą ludzie, którzy nas kochali. Odchodzą ludzie, którzy nas.
Jestem dumny, że mogę śpiewać o tak pięknych i ważnych rzeczach i przede wszystkim uczuciach, które mogę przekazać poprzez swój śpiew. A teksty, które pani Aleksandra pisze, są niezwykle dotykające.
Na szybie piszę dla ciebie wiersz. Kropla po kropli spróbuj go czytać.
Ola jest bardzo dobrym obserwatorem życia. Wspaniałe, potrafi te swoje wszystkie obserwacje, przemyślenia przelewać na papier. Nie każdy tak potrafi. I jeszcze jedna zaleta. Ola pisze bardzo rytmicznie.
Nadziei światło gaszę, więc jak to robisz, powiedz.
Że choć cię nie zapraszam, zostajesz na noc w głowie. Rozejrzyj się, mówiłem, są inni lepsi, młodsi, jak dziecku tłumaczyłem. Usiłowałem prosić.
Te teksty, wiersze, one właściwie są tak śpiewne, że one się same śpiewają, a w dzisiejszej twórczości takiej poetyckiej nieczęsty to przypadek. Także troszeczkę melodii tylko trzeba dołożyć do tych tekstów i powstają, myślę, całkiem, całkiem przyzwoite piosenki.
Cisza się chyłkiem schować chce za wydeptanym progiem. Tak trudno pojedynczo się otrząsnąć z liczby mnogiej.
Artyści preferujący piosenki z gatunku poezji śpiewanej i turystycznej tworzą jedną wielką rodzinę. Ponownie w Wąbrzeźnie spotkają się 7 i 8 października. Gorąco zachęcamy do dołączenia do tego wydarzenia, budowania historii festiwalu i promocji tekstów Wąbrzeźnianki.
Jeszcze kiedyś się spotkamy, choćby tylko jeden raz. Razem ogień rozpalimy, w duszach nam zaszumi las.